Tak, zacznę może od podpisanej umowy. Wartość całego przedsięwzięcia opiewa na ponad 26 milionów złotych. Dofinansowanie w ramach RPO jest to 18,4 miliona złotych. Stanowi to ponad 84, dokładnie 84,52% wartości całego przedsięwzięcia. Co najważniejsze w tym całym naszym przedsięwzięciu, którego beneficjentem jest miasto Puławy, a czynnym uczestnikiem MZK, że będzie praktycznie zmodernizowany cały ten transport miejski i podmiejski, tak by poprawić jego dostępność dla osób korzystających z transportu. Historycznie, jeśli byśmy wzięli potrzebę modernizacji transportu miejskiego, ona nawiązuje do planu rozwoju transportu publicznego dla miasta Puławy, przyjętego, opracowanego w latach 2007-2008 i konsekwencją tego planu było m.in. wystąpienie do RPO z takim wnioskiem. Ja może tylko przedstawię te ogólne sprawy, a myślę, że tutaj podzielimy się informacjami z pozostałymi tutaj uczestnikami tego przedsięwzięcia, z tego względu, że chciałbym i prosiłbym tutaj Państwa, jak będziecie referowali, żeby przybliżyć tak to nasze zadanie, co na tym przeciętny mieszkaniec miasta Puławy, sąsiednich gmin może skorzystać, jak to usprawni ten transport i czy to w ogóle warto było w to przedsięwzięcie wchodzić, bo jak tutaj Państwo przeliczą, no mamy około 8 milionów tych środków, które musimy również z budżetu miasta dołożyć. Oczywiście mamy to zapisane w wieloletnim planie inwestycyjnym, jak i wieloletniej prognozie finansowej, tak to, że nie ma żadnych obaw. I jeśli Państwo by pozwolili, to tak jak siedzimy, może po kolei byśmy tutaj na ten temat coś powiedzieli.
Głównymi beneficjentami tego projektu są nasi mieszkańcy. Głównym założeniem jest poprawa dostępności i jakości świadczonych usług komunikacji miejskiej, w tym również usług świadczonych przez naszą spółkę Miejski Zakład Komunikacji. Jest to spółka komunalna ze 100% udziałem miasta. Polityka Rady Miasta i Zarządu Miasta jest ukierunkowana na polepszenie usług komunalnych, w tym również usług komunikacji miejskiej. Jesteśmy związani umową wieloletnią, gdzie głównym celem jest poprawa jakości i dostępności usług komunikacji miejskiej.
Projekt ten dla przeciętnego mieszkańca będzie objawiał się tym, że zdecydowanie poprawią się warunki podróżowania, a więc znikną bariery architektoniczne. Autobusy nowe, które będą realizowane w ramach projektu, będą autobusami niskopodłogowymi, w związku z tym nie będzie żadnych utrudnień przy wejściu i wyjściu z autobusu, zarówno dla osób niepełnosprawnych, jak i dla pozostałych pasażerów. Autobusy będą nowoczesne, o niskim hałasie, wyciszone, w związku z tym w warunkach zimowych będzie zdecydowanie poprawa komfortu podróżowania. Autobusy będą o najwyższej normie emisji spalin, w związku z tym będą ekologiczne dla miasta i dla otoczenia. Jeżeli chodzi o dalsze usprawnienia, wdrażany system informacji pasażerskiej zdecydowanie poprawi ocenę jakości usług komunikacji miejskiej. Pasażer będzie miał możliwość oceny punktualności funkcjonowania komunikacji poprzez uzyskanie informacji bezpośrednio na przystanku, czy dany autobus jest przyspieszony, czy opóźniony, czy jedzie i kontynuuje jazdę zgodnie z rozkładem jazdy, i będzie miał możliwość ingerencji poprzez nawiązanie kontaktu z dyspozytorem. Również dyspozytor będzie oceniał na bieżąco położenie autobusów, oceniał jego punktualność i będzie mógł korygować zachowanie kierowcy, informując go o zaistniałej sytuacji. Niezależnie od tego w autobusach będą zamontowane urządzenia głośno mówiące, informujące o kolejnych przystankach sygnałem głosowym, jak również urządzenia zamontowane na zewnątrz autobusu, które pozwolą pasażerom oczekującym na autobus uzyskanie stosownego komunikatu. Wewnątrz autobusów będą umieszczone kamery służące do monitorowania. Pozwolą one na ocenę zachowań zarówno kierowcy, jak i pasażerów. Również kamera będzie umontowana z zewnątrz autobusu, obserwująca to, co się dzieje na przystanku autobusowym, a więc zwracająca uwagę na zachowanie i bezpieczeństwo. Te działania wymienione tutaj przeze mnie spowodują to, że będziemy w mieście Puławy i w ramach porozumienia z sąsiednimi gminami dysponowali bardzo nowoczesną komunikacją miejską na miarę XXI wieku.
Autobusy będą trzydrzwiowe z dwoma skrzydłami w przypadku 12-metrowych, natomiast pozostały segment autobusów to są autobusy 10-metrowe o mniejszej pojemności, służące do przewozu pasażerów w granicach od 50 do 70 osób. Będą to autobusy dwudrzwiowe, też wyposażone w zależności albo w jednoskrzydłowe przednie drzwi lub dwuskrzydłowe przednie i drzwi środkowe. Natomiast autobus najmniejszy, jedna sztuka, to jest autobus 8-metrowy. On będzie przystosowany również do przewozu osób niepełnosprawnych, wózka dziecięcego z poziomu niskiej podłogi, ale tylko i wyłącznie w jednych drzwiach. Istotnym elementem autobusu jest to, że autobus będzie, to co wcześniej wspomniałem, bardzo cichy i wyciszony. Nowoczesne sylwetki autobusów, bryły autobusów nadadzą miastu jakby nowy wygląd nowoczesności. Te autobusy doskonale wkomponują się w pejzaż miasta. Również myślimy tutaj, żeby wybrać barwę tych nowych autobusów. Myślę, że w najbliższym okresie czasu takie decyzje zapadną, kiedy pojawią się autobusy w jednakowej kolorystyce bez reklam. Aktualnie spółka dysponuje 37 autobusami. Docelowo widzimy potrzebę 36 autobusów i taki stan inwentarzowy zostanie osiągnięty na koniec 2012 roku. Zdecydowanie obniży się wiek taboru autobusowego. Jest to bardzo korzystne zarówno dla pasażera, jak i przewoźnika. W granicach 80% będziemy dysponowali autobusami niskopodłogowymi. To też będzie znaczący wskaźnik, jeżeli chodzi o poprawę jakości świadczonych usług.